Księga Henocha. Ach, przyjacielu, ten rękopis, tak stary jak tajemniczy, jest prawdziwym klejnotem literatury biblijnej, o którym wielu nie zdaje sobie sprawy. Znajdujemy w nim fascynujące relacje sugerujące, że syreny to nie tylko mity, ale przeklęte duchy morskie. Powiedział, że te stworzenia powstały w wyniku przestępstwa. Grupa aniołów, znana jako obserwatorzy, zstąpiła na ziemię i związała się z ludzkimi kobietami. Z tego związku narodzili się biblijni giganci, zwani Nefilim. W wyniku tego zakazanego czynu zaangażowane w to kobiety zostały przeklęte i przemieniły się w syreny, które znamy dzisiaj. Ciekawe, prawda? W Księdze Henocha syreny są przedstawiane zupełnie inaczej niż czarujące postacie ze współczesnych opowieści. Są to udręczone istoty, demoniczne duchy skazane na wędrówkę po oceanach. To spore odchylenie od tego, co pokazuje nam kultura popularna. Księga Henocha, odnaleziona wśród zwojów z nad Morza Martwego, oferuje nam mroczniejsze spojrzenie na te stworzenia. Żadnych słodkich piosenek i fryzur na wietrze, ale raczej ślad bólu i przekleństwa, który rozprzestrzenia się po wodach. I, przyjacielu, jeśli myślisz, że to wszystko marynarska opowieść, po prostu poczekaj, aż usłyszysz więcej o obserwatorach i nefilimach. Na tym nie kończy się relacja między syrenami i upadłymi aniołami. Starożytne teksty skrywają tajemnice, które skłaniają nas do zastanowienia się, co jeszcze może kryć się w głębinach mórz. Zwoje z nad Morza Martwego, och, co za odkrycie! Znalezione w jaskiniach Qumran wstrząsnęły strukturami zrozumienia historycznego i religijnego. Wyobraź sobie, przyjacielu, rękopisy ukryte przez ponad 2000 lat, zawierające fragmenty tekstów biblijnych, takich jak Księga Rodzaju, Izajasz i oczywiście zagadkowa Księga Henocha. Zwoje te nie tylko ujawniły nieznane fragmenty Biblii, ale także dostarczyły nam szczegółów, które rodzą głębokie pytania na temat mitycznych istot, takich jak syreny, strażnicy i nefilim. Ciekawe, o czym warto pomyśleć, prawda? Dlaczego Księga Henocha została wyłączona z tradycyjnej Biblii? Twierdzą, że jego treść była zbyt kontrowersyjna. W końcu mówi o zbuntowanych aniołach, o gigantach zrodzonych z zakazanego związku obserwatorów z ludzkimi kobietami i oczywiście o przeklętych stworzeniach zamieszkujących morze. Zwoje z nad Morza Martwego wspominają oceany jako przestrzenie złowrogich sił, sugerując, że morza te są domem złych duchów, w tym syrenu. Czy te stworzenia to tylko legendy? A może w tych wodach kryje się coś głębszego?
Ale spokojnie, nie uprzedzajmy się. Pomiędzy wierszami tych zwojów kryje się znacznie więcej niż samo istnienie syren. Przenoszą nas do czasów, gdy po ziemi przemierzali strażnicy, dzieląc się z ludźmi swoimi sekretami i powodując zmiany w niebiańskim porządku. Chcesz wiedzieć, jak te upadłe anioły łączą się z syrenami? Przygotuj się, bo Księga Henocha przynosi w następnym punkcie więcej zaskakujących odkryć. Ty strażnicy ci aniołowie, przyjacielu, są opisani w Księdze Henocha w zupełnie inny sposób, niż sobie wyobrażamy. Nie są to istoty niebiańskie z lśniącymi skrzydłami i złotymi harfami, ci strażnicy zeszli na ziemię z misją, ale zostali uwiedzeni przez ludzkie córki. Mówią, że wpadka, ale wierzcie mi, że wpadka miała ogromne konsekwencje. Z tego zakazanego czynu narodzili się Nefilim, potężni giganci, o których także mowa w Księdze Rodzaju. Ci Nefilim byli nie tylko niezwykłymi stworzeniami. Byli owocem przymierza, które złamało boskie zasady. Księga Henocha ujawnia jednak coś więcej. Opowiada nam o pakcie zawartym przez strażników, aby dzielić się z ludźmi tajemną wiedzą. Sekrety sięgały od sztuk okultystycznych po manipulacje siłami natury, w tym potęgą oceanów, i tu właśnie pojawiają się syreny. Związek między upadłymi aniołami a stworzeniami morskimi zaczyna nabierać sensu. Mówią, że kobiety, które dołączyły do strażników, zapłaciły wysoką cenę, stając się przeklętymi istotami mórz, demonicznymi duchami, które nabrały cech syren, jakie znamy. Tak więc, przyjacielu, jeśli syreny są wynikiem niebiańskiego przestępstwa, nic dziwnego, że niosą ze sobą ślad ciemności i tajemnicy. Co stało się z tymi Nefilim i kobietami, które dołączyły do obserwatorów? Historia sięga jeszcze głębiej, ponieważ według Księgi Henocha kobiety te zostały przemienione w duchy morskie, wędrujące po głębinach jako przeklęte stworzenia. Jeśli to wystarczy, żeby dostać gęsiej skórki, poczekaj, aż usłyszysz więcej szczegółów na temat tej klątwy. Klątwa syren, opisana szczegółowo w Księdze Henocha, wywołuje dreszcze. Mój przyjacielu, kobiety, które dołączyły do strażników, nie uszły bez szwanku. Zostali przemienieni w duchy morskie, skazane na wieczną wędrówkę po oceanach żadnych pięknych stworzeń z czarującymi głosami nie. Według Księgi Henocha te syreny są udręczonymi istotami, prawdziwymi morskimi demonicznymi duchami. Ich obecność w wodach stale przypomina o starożytnym przestępstwie i cenie za zakazany sojusz pomiędzy upadłymi aniołami i ludźmi. Jakie to ironiczne, prawda?
Syreny, które kultura popularna sprzedaje nam jako postacie o uwodzicielskiej urodzie, są w rzeczywistości odbiciem grzechu pierworodnego. Te morskie stworzenia niosą ze sobą głęboką klątwę zrodzoną z buntu obserwatorów. Reprezentują szlak nieposłuszeństwa, budzący strach żeglarzy i rybaków, którzy odważą się rzucić wyzwanie domenom oceanu. Księga Henocha skłania do refleksji. Czy to jest prawdziwe źródło lęku wielu osób przed morzami? Czy to wstręt można powiązać z mroczną esencją syren? Ale na tym klątwa syren się nie kończył. Legenda głosi, że zachowali pewne zdolności odziedziczone po strażnikach, takie jak hipnoza i telepatia. Mówi się, że stworzenia te potrafią przyciągnąć tych, którzy zbliżają się do wód. Jakby to było możliwe, manipuluj ludzkim umysłem za pomocą prostej melodii lub przenikliwego spojrzenia. Czy może to być forma zemsty upadłych aniołów? A może było to po prostu odbicie przeklętej natury tych syren? A jeśli myślisz, że na tym kończą się odniesienia? Poczekaj, aż zobaczysz, co Księga Apokalipsy mówi o oceanach i ich ukrytych siłach. Księga Apokalipsy przedstawia nam intrygującą wizję oceanów. W objawieniu 21,1 napisano, że na nowej ziemi nie będzie mórz. Ciekawski? Nie sądzisz tak, przyjacielu? Dlaczego oceany rozległe i piękne miałyby zostać wyłączone z tego nowego stworzenia? Wielu uczonych uważa, że nie jest to prosta metafora. Są tacy, którzy interpretują, że morza są postrzegane jako miejsca nieczystości, zamieszkane przez złowrogie siły i demoniczne duchy, niczym przeklęte syreny z księgi Henocha. To tak, jakby oceany były ciągłym echem grzechów i występków z przeszłości. Z tego punktu widzenia oceany to nie tylko rozległe zbiorniki wodne, ale także dom istot, które przeciwstawiają się boskiemu porządkowi. Syreny, przeklęte już przez grzech pierworodny, doskonale wpisują się w tę rolę złych duchów morskich. Ich obecność w morzach stanowi bezpośredni związek z buntem upadłych aniołów i sprowadzonym przez nich zepsuciem. Nic więc dziwnego, że Apokalipsa mówi o usunięciu mórz na nowej ziemi. Byłoby to ostateczne oczyszczenie, usunięcie wszystkiego, co nieczyste i ukryte w głębinach. Zanim jednak przejdziemy dalej, warto zadać sobie kilka pytań. Czy w tych wodach żyją tylko syreny? Z raportów i zeznań gromadzonych przez stulecia wynika, że morza kryją wiele innych tajemnic, stworzeń biblijnych, istot mitycznych i duchów, które przekraczają ludzkie zrozumienie.
A skoro mowa o doniesieniach, opisy tych syren w starożytnych świadectwach mrożą krew w żyłach, zagłębmy się w te przerażające szczegóły poniżej. Starożytne przekazy, przyjacielu, opisują syreny jako istoty bardzo różniące się od uroczych postaci, które widzimy w filmach i popularnych opowieściach. Są przerażający, mają głęboko czarne oczy, zęby ostre jak ostrza i wygląd, który mrozi duszę. Te cechy są widoczne w niezliczonych narracjach i sugerują, że syreny noszą ze sobą piętno klątwy, która przekształciła je w duchy morskie. Są jak cienie przestępstw obserwatorów, mroczne odbicie grzechu pierworodnego, który odbija się echem w oceanach. Jednak to, co naprawdę robi wrażenie, to zdolności przypisywane tym stworzeniom. Są tacy, którzy twierdzą, że syreny mają moc telepatyczną zdolną do inwazji na umysły tych, którzy zbliżają się do morza, komunikując się bez wypowiedzenia ani jednego słowa. Co więcej, istnieją doniesienia o ich hipnozie, zdolności być może odziedziczonej po upadłych aniołach, którzy je dali. Mówią, że prostą melodią lub niezmiennym spojrzeniem potrafią zwabić żeglarzy i rybaków w głębiny, jak gdyby byli pod urokiem, przed którym nie mogą uciec. Te cechy stworzyły wiele kultur. Bójcie się i szanujcie syreny. W niektórych tradycjach są postrzegani jako posłańcy oceanu, podczas gdy w innych są uważani za niebezpieczne duchy niosące resztki anielskiej mocy. A jeśli myślisz, że to wszystko zmyślone, pamiętaj, że opisy syren są różne, jednak jego aspekt tajemnicy i niebezpieczeństwa powtarza się w różnych kulturach. Tych legendach jest więcej, niż mogłoby się wydawać, a następna część naszej podróży pokaże, jak syreny były przedstawiane na przestrzeni dziejów. Ach, przyjacielu, syreny to postacie, które przekraczają granice czasu i geografii. W kulturach tak różnorodnych jak grecka, egipska i nordycka odnajdujemy odniesienia do tych stworzeń, jakby były one uniwersalnym echem nieznanego. Od malowideł jaskiniowych po egipskie hieroglify, obraz syren pozostaje niezmienny. Istoty półludzkie, półmorskie, zawsze owiane tajemnicą i niebezpieczeństwem. Istnieją nawet zapisy pokazujące bitwy pomiędzy ludźmi i syrenami. Dlatego zastanawiamy się, czy ci starożytni ludzie wiedzieli coś, o czym dziś jedynie szepczemy w opowieściach. W starożytnej Grecji Homer opowiadał nam o hipnotycznym śpiewie syren, natomiast w innych tradycjach Nabolzi Polipiś Pulbi Nordyckiej, stworzenia te są postrzegane jako znaki nieszczęścia. A ciekawe jest to, że nawet bez kontaktu ze sobą różne cywilizacje opisują je w przerażająco podobny sposób. Są to istoty fascynujące, ale jednocześnie straszne, zawsze kojarzone z rodzajem niebezpiecznej i niekontrolowanej siły morzu. Czy był to tylko wytwór ludzkiej wyobraźni? A może za tymi uniwersalnymi historiami kryło się coś mroczniejszego? Nawet w czasach nowożytnych obecność syren jest nadal obecna. Pojawiają się w filmach, muzyce i obrazach jako symbole uwodzenia i terroru. Ta kulturowa trwałość nie jest tylko hołdem złożonym mitowi, ale być może przypomnieniem czegoś, o czym ludzkość nie zapomniała. Nie myśl, że wszystko to tylko legendy. Istnieją zeznania ludzi, którzy twierdzą, że widzieli te stworzenia, relacje, które jeżą nam włosy i każą zadać sobie pytanie, co naprawdę czai się pod falami. Chcesz dowiedzieć się więcej o tych przerażających doniesieniach? Zajmiemy się nimi w następnym punkcie. Zeznania, przyjacielu, są najstraszniejszą częścią tej historii. Istnieją raporty, które wyglądają jak miejskie legendy, ale inne są tak szczegółowe, że aż ciarki przechodzą po plecach. Jedną z najbardziej intrygujących jest historia kobiety, która podczas kąpieli w jeziorze spotkała stworzenie, które zdawało się wychodzić z kart Księgi Henocha. Ale uważajcie, to nie była piękna syrena z ludowych opowieści. Według jego raportu stworzenie miało przerażający wygląd, oczy czarne jak ciemność i zęby ostre jak ostrza. A najbardziej niepokojące, komunikowała się telepatycznie, szepcząc myśli bezpośrednio do jego umysłu. Według opowieści kobieta poczuła mieszaninę przerażenia i fascynacji, jakby była pod wpływem czaru, przed którym nie mogła uciec. No. Syrenka nie wypowiedziała ani słowa, ale jej intencje były jasne i wkradł się do myśli kobiety. Niektórzy mówią, że ta zdolność do hipnozy jest oznaką przeklętych syren, odbiciem mocy starożytnych upadłych aniołów. Inni uważają, że telepatia jest sposobem na nawiązanie kontaktu duchów morskich z ludźmi. Pomostem pomiędzy światem żywych a głębinami oceanu. Te historie wciąż się pojawiają, przekraczając stulecia i kultury, kwestionując naszą logikę i zmuszając nas do kwestionowania granic rzeczywistości. Czy morza naprawdę są zamieszkane przez te demoniczne istoty? A może te świadectwa są echem starożytnych legend, które wciąż nawiedzają naszą zbiorową nieświadomość? Ilość i podobieństwo tych raportów budzi jeszcze więcej wątpliwości, ale ostatecznie pytanie pozostaje otwarte.
Czy jesteśmy gotowi zaakceptować fakt, że te stworzenia mogą być czymś więcej niż tylko mitami? Połączmy wszystkie elementy tej układanki i wyciągnijmy własne wnioski. Ach, przyjacielu, dotarliśmy do końca tej podróży, ale tajemnica syren zdaje się pogłębiać jeszcze bardziej. Po zapoznaniu się z relacjami zawartymi w księdze Henocha, tajemnicami zwojów znad Morza Martwego, historiami obserwatorów i Nefilim oraz nawiedzającymi świadectwami, trudno zignorować możliwość, że syreny to coś więcej niż tylko mit. Mogą być częścią starożytnej zagadki, echem przestępstw upadłych aniołów i klątw, które wciąż odbijają się echem w oceanach świata. Syreny, zgodnie z tym, co widzieliśmy, to znacznie więcej niż postacie folklorystyczne. Reprezentują ciemną i złożoną stronę historii biblijnej, bezpośrednie powiązanie z grzechem pierworodnym i niebiańskim buntem. Ich reprezentacje kulturowe i raporty z różnych części świata sugerują, że nasi przodkowie mieli głębokie zrozumienie tych istot. Jednak nawet przy całej tej wiedzy wątpliwości nadal pozostają. Czy uda nam się w pełni odkryć tajemnice głębin? A może morza nadal skrywają te tajemnice w swoich ciemnych, niezgłębionych wodach? Pewne jest, przyjacielu, że syreny nie są jedynie wytworami ludzkiej wyobraźni. Są to symbole pełne znaczeń, powiązane ze starożytnymi klątwami i naturą samego zła. A ty, co teraz myślisz? Czy morza mogą kryć w sobie coś więcej niż tylko mitologiczne stworzenia? Czy czujesz się gotowy, aby zgłębić te tajemnice jeszcze głębiej? Pamiętaj, że ta podróż wiedzy to dopiero początek. Jeśli spodobała ci się ta rozmowa, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby dalej odkrywać fascynujące zagadki, które wciąż na nas czekają. Tajemnice oceanów na tym się jeszcze nie kończą. Nie zapomnij zostawić swojego podobać, udostępnić wideo i zapisać się do kanału.